<clears throat> Elo, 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 z tej strony Gmeł dziewięć pięć, widzimy się w kolejnym odcinku z Phasmophobii. Teraz mała mapa, nowy poziom trudności. Jeden kolega musiał iść, ale przyszedł inny, więc zobaczymy tam, jak tam pójdzie. Zajebiście. A znowu mi się zbugowało.
Ale tak pusto to wygląda.
To czekaj, już ci daję. Co tu mam?
Dobra, dzięki.
O. Mega friendship, nie?
No trzeba po sobie pomagać.
No, no jak kolega, jak kolega wchodzi, to na, w ogóle nie, nie miałem go pokazanego.
Dokładnie. Zgadzam się. Dobra.
Kurde, się to jest mikrofon.
Czemu ty w ogóle patrzysz na Cursed Possession, jak to przecież obłęd jest?
Hello.
A na obłędzie nie ma?
Nie.
No widzisz, tak rzadko gram, że nie wiem.
No, no, będzie nudno niestety.
pięć stopni w piwnicy na schodach było.
E, a, a korki są włączone?
sześć stopni w piwnicy na korytarzu. Yy, włączone, ale nie mam światła.
Okej, idę do ciebie.
No siedem, nie, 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 tak, no pięć stopni.
Tu mam.
Dobra.
Włączę światło na chwilę.
A ja mam aparat, okej.
Nie widzę żadnych orbów.
Póki co cisza.
Tak.
Macie to latarka?
E, tak, to jest jedna.
Mm, nie, bo ja myślę, kto, kto mógł puścić.
A, nie.
Ach, muszka.
Kurde. Jest, ale nic niby nie ma.
Are you here?
Dobra, weź tam pogadaj sobie.
Are you friendly? Are you here?
We, wejdź, żeby ten, żeby, żeby odpowiedziało, bo nie wiadomo, nie?
Can you give me a sign? Are you here? Are you friendly? Can you give me a sign?
A sobie się przejdę. Drzwi?
Drzwi dotknęło, drzwi dotknęło u góry.
Tak, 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 słyszałem.
E, weź, możesz zdjęcie, zdjęcie zrobić?
Ta. Ty.
Okej, to jest tam.
Hello.
E, znaleźliśmy pokój ducha, jest u góry tutaj.
Na górze.
Na górze jednak?
Tak, tak.
Aha. Na górze, na końcu na prawo.
Okej, to...
A się tych drzwi dotknął, więc. Mm, czekaj, pójdę po
O, fajny ten obrazek tu jest.
Are you here? Are you here? Where are you?
Weźcie, wyjdźcie, żeby ten, żeby mógł pogadać, bo nie wiadomo, czy odpowie.
Are you here? Are you here?
Są orby, są orby, są orby, są orby.
Are you close?
Dobra.
Aha. No w sumie i tak sprawdzę. Are you here?
Ale sprawdź, bo może być mimik, nie?
Are you here? Where are you? Are you close? Are you old? Are you here? Are you friendly? Where are you? Are you here? Are you close?
To weźcie fingerprintsy i freezinga jeszcze sprawdźcie.
<clears throat> Nie no, mi się tak zbugowało, że nic nie zobaczę szczerze. Mhm. No cóż. Ile jest?
Weź ten. Mm.
Mam zdjęcie. Korki poszły.
Ta jest w piwnicy.
Idę, idę.
Dobra, idź, idź, idź.
Dobra, mamy ducha. Dobra, to już oświetlone chociaż. Zobaczymy, jak temperatura.
Mer, Hantu, Obake nie może być. Czemu to jest kurwa włączone? Czy to coś się świeci? Włącz kurwa. Jak to się wyłącza?
Ale tu chodzi. Jest przy was.
Wiem, wiem, wiem.
Are you here? Are you here?
Masz ten zajebany komputer, co to jest?
Jest za wami.
Are you here? Are you here?
Za drzwi, tu no.
Are you here? Are you here? Are you here?
Ty, no ale rób te zdjęcie z bliska! Te footstepsy. Musicie kucać, jak się znajdziemy.
E, czemu mówisz, że nie może być ten Obake?
No bo Obake zawsze ma fingerprintsy.
A co mamy? Aha, orby mamy.
Orby.
No. Hantu też nie może być, bo zawsze ma freezinga, nie?
No temperatura
A Mer
E,
była trzy cztery.
nie może być, bo włączyła ten.
Hantu tak.
Najniższa.
Mer nie może być, bo włączyła alarm.
E, no ale, ale może być ten mimik, nie? Orby to jest taki w sumie najchujowszy evidence.
No. Nie no, ale mimik nie, bo sprawdziłem fingerprintsy i takie rzeczy.
Mhm. No mnie odpowiadam na spirycie. Można drugą książkę przynieść ewentualnie.
Żeby zobaczyć, czy rzuci.
Yy, nie, ponoć to zwiększa szanse.
No ale nie ma go, nie może być książka.
Ja idę do nich.
Event.
A w sumie tak.
Czekaj, wyłączę, no, no.
A był tam, patrzyliście na E M F? O chuj.
Duch, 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 zdjęcie.
A, tu jest.
Crazy boy.
Zdjęcie, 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 zdjęcie.
Już?
Ale zdjęcie już mamy, zdjęcie już mamy.
Okej. Aha, <laughs> a, to chujowe.
Ale lepsze będzie.
Jezu. Wema, nie, ale to się nie zalicza.
Nie? A, dobra.
Nie. Drzwi no.
O kurwa, ale się pojawił.
O, wydaje mi się, że to Banshee takie zachowanie trochę.
Ale robi event.
Przychodzi sobie tu do kogoś.
E, no to chodźmy, chodźmy do innego miejsca i zobaczyć.
O!
Kurwa, co to jest? Banshee?
Wow.
Musi być, co to jest? Śpiewa nam niby trochę.
Jaki akty-, aktywny.
No.
Ale trochę nam śpiewa niby.
On, on za kimś tu podąża, albo za tym kolegą, albo za tym kolegą.
Ruletka, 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 chodźcie, chodźcie, robimy ruletkę.
Właśnie przede mną. Ej, to jest. Aha.
Duszku?
Dobra, zobaczmy, kto umrze, nie?
Duszku, widzisz mnie?
Idzie.
Mano. <laughs> Ty jesteś tym, jesteś kolegą jego.
Dobra, on mnie ściga.
Idzie za tobą. Za tobą.
Ja chyba go nie lubi, nie? Chodźcie, schowamy, żeby nas nie zabił. Mano.
Oho, ho, poszedł do niego.
To nie jest Banshee, chowajcie się.
Tak, nagrywa się doskonale. Ma ich dwóch. Od razu wyskoczył za tego, z garażu. A, tu ty żyjesz, okej.
Ja żyję, ja żyję, no.
Bo on, jak on szedł tutaj, to do niego wyskoczył centralnie.
Mhm.
Dobra, macie aparat, żeby mu zdjęcie zrobić?
E, gdzieś, gdzieś tu jest chyba.
O, no zaczyna mi palce boleć te.
Aha, bez tu, bez zdjęcia. Trzeba się przejść chyba aut.
Jak musiałem palce naprostować. Nie wiem, czy on mnie nie lubi przypadkiem.
Nie, mi się wydaje, że on nie lubi wszystkich tak samo. Um, może Yokai, bo tak dużo gadaliśmy, no i tak dużo eventów było.
I on się pojawia co chwilę.
No.
I to przy nas, jak byliśmy w kupie.
Wezmę sobie tego świeczkę. Warto chyba by Sanity wziąć pilsy. Nie, mamy obiektywa? Nie. Nie mamy, okej.
O, dzięki.
Co jest? <laughs> Zajebiście nim.
Chyba, chyba najłatwiej w garażu się będzie schować.
Mhm. Okej.
Mi się tak zbugowało, że mi pilsy wywala, jak chcę użyć.
Jedną świeczkę zdmuchnął, ale on by musiał najpierw zdmuchnąć, a potem kruca dziabnąć, więc on ja bym wywalił chyba.
I krucyfiksa ja.
Można zrobić test taki na Yokaja, że staniemy przy drzwiach tamtych tych, o tych o i będziemy do niego gadać.
Mhm.
I jak nas zignoruje, to znaczy, że jest głuchy i to znaczy, że to jest Yokai.
Dobra.
Nie ma tu aparatu? Nie ma. To nie ma. Okej. No i tu musimy stanąć, zamknąć te drzwi, wyłączyć te latarki i to wszystko i do niego gadać. Duszku, duszku.
Co, wszyscy gadamy?
Duszku, no. Duszku, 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 duszku.
Elo, co tam słychać? Come here. Come to me.
Duszku.
Where are you? Are you devil?
Ghosty, ghosty, chodź tu, ghosty.
Kill us. Nie no, głuchy jest.
To już?
Nie.
A, okej, już.
O, to krótkie było.
Hmm. No.
To, to co, jakaj? Na to wygląda.
Wydaje mi się, że i okej, ale ja nie jestem pewien, czy ten test dobrze przeprowadziliśmy. Może on powinien podejść bliżej jakoś sam z siebie. Hmm, Zerknę na ściągę.
Ale a też jakby nas widział w sumie z daleka, to
On powinien nas widzieć chyba stamtąd.
na pewno, ale krótki hunt zrobił i tak. Trochę niepodobne do ducha. ducha. Dobra, zobaczmy jak tam wyniki.
Mm, myślę, że można z tym Yokajem... Aha, a jeszcze ten drugi. Drugi. Zamykał drzwi dużo, czy nie? Chyba nie. Nie kojarzę, żeby kiedykolwiek zamknął.
Mm, też nie kojarzę.
No, Blu-ray ma takie ability, że bierze sanity i zamyka drzwi jakieś.
Nie, on się pojawia przy nas cały czas, więc...
Dobra. Tak, tak. Nie no, no to ja myślę, że można z Yokajem iść. Co, lecimy?
Ta, lecimy.
O, nie, nie, nie wykonaliśmy obiektywu. A, chuj.
A, nic się nie stało. Uff, zobaczmy, co to za duch. Joj. A jednak.
Aha. Jak on was nie słyszał?
Zawsze tak jest.
Nie wiem.
No właśnie, wydaje mi się, że on musi być po prostu bliżej, żeby w ogóle nas zauważyć. Dopiero wtedy to będzie miało sens. A on tak daleko tam cały czas sobie latał.
Możliwe. Nie no, ale ja was słyszałem, więc nie wiem. W sensie jak byłem przy duchu.
No to dziwne by było.
Ja myślałem, że to jest Banshee i po prostu ten. Uznałem, że sobie pobawię się z nim.
Nie, Banshee to to nie jest.
Jak tam?
To jednak nie było Banshee.
Losowa mapa?
No.
No.
Ojej. A, a jak będzie Sunny Meadows?
To będziemy mieli problem. Co mam ci powiedzieć.
No dobra.
Oj, tam będzie dobrze.
Dobra, już, już dam gotowość, tylko sekunda.
Spoko. No, bo nie będziemy przerywać w tym momencie.
Dawać ślady. Grima.
O, akurat ta mapa. Nie może mnie wywaliło.
Jest, wiedziałem.
O, dobra, działa. Już się bałem, bałem, że mnie wywaliło.
Jakby mnie wywaliło, to ja bym się cieszył, żebym nie musiał grać na tej mapie.
O, dobra, ja już wszystko widzę. Doskonale.
No miałeś rację, I guess.
No, mamy, mamy problem, co tu powiedzieć więcej.
Nie, wydaje się.
Ej, E M F-ka mi znika, kurde.
Nie, mi też. W pudełku mi znika.
Wziąłeś pewnie z kimś razem w tym samym momencie.
Ty. Bez kitu.
Wy, jedna osoba niech wywali.
Ja wywalam.
Aha, dobra, to ja wywalę. Okej, wywalasz.
Ty, zniknęła mi pod ziemią. Przy tobie.
Co ty ga...
Gdzieś...
Czekaj.
Chyba znalazłem pokój ducha. Chyba na pewno znalazłem pokój ducha.
Dobra, wezmę co innego.
Chodźcie, niech się tu sam.
Książkę, książkę wziąłem.
No mi działa E M F-ka, więc weź sobie tego, e, ewentualnie, no, kamerę wideo.
Znalazłem pokój ducha.
A, dobra.
Będzie łatwiej.
Co mówisz, że znalazłeś pokój ducha, czy mi się wydawało?
Tak, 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 tutaj na lewo. Chodźcie, chodźcie, koledzy.
Doskonale.
A, no to fajnie. No to gites.
Kurde, jakby niby znalazłem, na, na tym jest, bo jest cały czas jeden decybel praktycznie. Tutaj. No, jest tutaj na pewno.
Okej.
O, trzy stopnie, no. Ale włączę ten. Sekundy. Światło włączcie.
Orbów nie widzę póki co.
Okay. Sorry.
Sorry, to ja
To
Właśnie kolego.
Okej.
O, freezing mamy.
Mamy freezing.
O.
O, mamy freezing.
To jeszcze jeden dowód.
Aha, bo nie gramy na tym, na obłędzie.
E, tak, gramy.
A no to jak mamy freezing i orby, to to jest mimik.
A, mamy orby?
Mik.
Chyba, chyba mamy, nie? Mówił ktoś, albo mi się wydaje.
Ja, ja mówiłem, że nie widzę.
Nie, powiedział ktoś chyba, że nie mamy orbów.
Nie, nie, ja nie widziałem.
Aha, a.
A. Okej,
Hello?
okay, no freezing mamy tak czy siak.
Are you here? Say something. Talk to me.
Światło.
Talk to me, boy.
Oh.
Fucking baka.
Are you friendly? Do you wanna kill us?
A, chyba... A nie.
Talk to me. Say something.
Talk to me.
Where are you?
<laughs> Brzmi jakby go zaraz wyruchać, ty.
How old are you? Do you wanna kill us? Give me a sign.
Tego ducha zaraz wyruchał.
Attack me. Attack us.
Ej, ale, ale nie może być Spirit Boxa przecież, jak mamy już freezing, nie?
A no to. Czekaj.
No nie było.
Nie.
Gdzie mamy w ogóle? Ktoś ma kamerę? Gdzie ma kamerę?
Nie, może być.
Jak ma, to gdzie?
Yy, nie, nie może być. To by musiał być orby jako drugi dowód. Tylko orby ewentualnie teraz mogą być.
Ale, ale mi pokazują cztery inne duchy, jak e, będę miał Spirit Box.
Yy, no, ale mamy tylko jeden dowód, więc nawet jak to będzie duch, który by ci odpowiedział, to teraz ci nie odpowie, bo już mamy jeden dowód, no nie?
A tutaj dwa do, dowody będą.
Czemu dwa?
Bo mamy koszmar.
Ale nie, to jest obłęd.
Aha! Myślałem,
No, no, no.
Ale to nie jest obłęd?
że my na obłędzie gramy.
To jest obłęd.
Nie.
My gramy na obłędzie, co ty gadasz?
Nie. A to nie koszmar? O, siema.
Yy...
Weź ktoś kliknij.
No, nie zdążyłem.
My, bo, bo mi się wydawało, że mamy włączony koszmar.
Ale o, nie, orbów nie ma. Nie.
Trzeba zapytać tego gościa.
No, ale cały czas graliśmy na tym.
O! Do mnie idzie.
Na obłędzie, więc trochę by dziwnie było.
Dobra, mnie polubił.
Mhm.
<laughs> Okej. Chyba tak.
Aha, zgasił świeczkę, tak? Jedną.
Możliwe.
Nie no, to jest koszmar. Mm, dobra, tutaj nie ma. Aha, oni tam są. Okej. No i ta moja kamera. Ja nie widzę nic. A, to o to chodziło, okej. Hmm. Dobra, wezmę sól. Jak tam?
Nic. Sprawdzamy sobie rzeczy.
Wziął krucyfiksa, dziabnął tamtego.
Dobra. O!
O, i znowu dziabnął.
Excellent. Odciski, odciski.
Ciski.
Tak, tutaj.
O, ale jaja, no.
Czyli to koszmar, jak
No to...
Odciski.
mówiłem.
To jednak miałeś rację.
Tak, tak.
Róbcie zdjęcie.
Hm.
E, aha.
Czekaj fotę, czekaj fotę. Dwie, dwie, dwie.
Dobra, mamy.
Chyba że nie ma I M F-a już.
Aha, y, no dobra, zrobię jeszcze.
Doskonale.
Jinn Demon.
O, ale aktywny.
E, hmm.
Odciski.
Green Demon Hunt Mimic.
Już, już by nas atakował trzy razy w sumie.
Mimic raczej nie. Mhm. No, trochę, trochę brzmi jak demon.
Ej, to jaki to duch?
Czemu ktoś w ogóle zmienił na koszmarny?
E, Pewnie ktoś stwierdził, że a jak będzie Sunny Meadows, to będzie chujowo i dlatego zmienił. No i, no i miał rację.
Możliwe.
O, no tak, ktoś tak powiedział. Masz rację. Nie no, kurde, fajnie by było. O. Fajnie było usiąść teraz.
Ty, ale właśnie, a propos demona, to tak.
Dobra.
On najpierw dziabnął dwa razy tego kruca, a potem nie huntował, tylko dziabnął tego.
Atakuje.
To nie jest demon.
Źle, źle poszedłem. Mogę chyba zginąć.
Demona, nie?
Zajebał go. Jeszcze chodzi.
Chyba koniec.
O kurwa.
Nie, nie, the event. To już?
A, dobra. A. Nie no, muszę się tu pojawić.
Liczą się demona tutaj.
No siema.
Chodźcie, chodźcie. Ja bym powiedział, że to jest dżin.
A nie demon?
E, nie, bo nie, nie zjadł w końcu do końca tego krucyfiksa.
A, a w sumie on się pojawił w naszym pomieszczeniu też.
W jakim?
E, naprzeciwko, bo ja ledwo, ledwo co drzwi zamknąłem i już był za mną.
O. On lepiej. Dobra, ja wam powiem, ta carbonara nie jest taka najlepsza, nie?
Szybko huntował i tak.
Ja nie wiem, ja lecę z demonem.
No zobaczymy. Ja to może być demon. I tak pewnie będzie.
Tak, kurwa, wiedziałem od początku. A jednak. Dobra, widzimy się w...
Tak, tak, bo on zamiast huntować dziabnął kruca, który był jakby... On, ten kruc byłby poza zasięgiem innych demonów, ten drugi. A on go dziabnął.
Mhm.
Z W, Z W.
Spoko.
No, ja, ja spadam, także dzięki za gierki, trzymajcie się.
O, dzięki, hej. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i elo.